Stół, czyli że to były zbrodnie nieprzypadkowe, tylko to były zbrodnie z tłem politycznym, służyły temu, żeby zbudować na nich porozumienie okrągłego stołu, bo niech pan zwróci uwagę, pan wspomina o księdzu Suchowolcu i o księdzu Niedzielaku. Oni zginęli w odstępie dziesięciu dni w styczniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. To byli dwaj księża, którzy najgłośniej krytykowali pomysł okrągłego stołu, bo w momencie, kiedy rozpoczyna się okrągły stół, czy w ogóle ma się rozpocząć okrągły stół, to w łonie Solidarności są dwie frakcje. Jedna frakcja, czyli tak zwana frakcja ugodowa, tam Geremek, Michnik, prawda, Mazowiecki, Kuroń, Bogdan Lis i, i Bogdan Borusewicz i dziesiątki jeszcze innych, oni uważają tak, trzeba się z tą władzą dogadać, żeby się krew nie polała, ale jest drugie skrzydło konserwatywne, które mówi, żadnych ugód z komunistami, trzeba ich rozliczyć, wsadzić do więzienia i tak dalej, a na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści. I komuniści, generał Kiszczak i Jaruzelski, oni by nie przeprowadzili okrągłego stołu bez legitymacji społecznej, bez poparcia społecznego, ale żeby, to, żeby zarazić Polaków tą ideą okrągłego stołu, to potrzebowali sojusznika w postaci Kościoła. Niestety część Kościoła dała się na to nabrać, między innymi pod wpływem teczek, szantażów albo jakiejś takiej retoryki, że jak nie, to się krew poleje, ale była też część księży patriotów, właśnie takich jak ksiądz Niedzielak czy ksiądz Suchowolec, i zamordowanie ich to był sygnał wysłany do opozycji, bo przecież kiedy mamy do czynienia z zabójstwem księdza Niedzielaka? Jego zwłoki znaleziono na plebanii, proszę pana, na warszawskich Powązkach tego samego dnia rano, kiedy się zbierała posiedzenie Komisji Krajowej Solidarności. A po co się zbierało to posiedzenie Komisji Krajowej Solidarności? Te, po to, żeby ustalić wspólne stanowisko, to znaczy czy stanowisko całej Solidarności będzie takie, że żadnego okrągłego stołu, a na drzewach zamiast liści mają wisieć komuniści, czy wręcz odwrotnie. Stanowisko jest ugodowe, dogadajmy się z tymi komuchami, żeby się krew nie polała, bo ważniejsze jest, żeby się teraz krew nie polała. No i co? No i yy, w czasie, kiedy władza dąży do sojuszu, ale z jedną tylko częścią Solidarności, a druga część Solidarności jest marginalizowana, to giną w odstępie dziesięciu dni księża katolicy, którzy, którzy właśnie się sprzeciwiają temu zgniłemu kompromisowi okrągłego stołu. No to to jest, motyw jest jasny. Sprawcy są też znalezieni, proszę pana, przecież sprawcę morderstwa księdza Stefana Niedzielaka to prokurator Andrzej Witkowski zidentyfikował w dwa tysiące czwartym roku. Ja zresztą pisałem o tym w tygodniku Wprost, także to już, to już niewiele jest do wyjaśniania. Natomiast dlaczego PiS tego nie chciał wyjaśnić? No bo i brnięcie dalej w tą sprawę pokazałoby, że wszystkie partie, które, które trzęsły sceną polityczną, w zasadzie nadal trzęsą, wszystkie partie polityczne poza Konfederacją, one wyrosły z porozumienia okrągłego stołu.